Musisz przestać tak do siebie mówić, że jesteś głupi, gdy czegoś nie wiesz, że jak cię nie stać, to jesteś gorszy, że jesteś gruba i brzydka. Nie mów tak, że powinieneś mieć więcej, że nie taki biust, nieodpowiednia twarz, że masz za małe mięśnie, że zawiodłaś innych. Bo to nieprawda. Kiedyś tak nie było. Dawno temu, zanim jeszcze się urodziłeś, pewna kobieta gdzieś szła, niczego nie przeczuwając, i spotkała mężczyznę, który też nie wiedział, co się za chwilę stanie. Ta kobieta spojrzała w jego oczy, on zatrzymał się na dłużej i coś się wtedy wydarzyło. Coś ważnego. Oni nie umieli tego nazwać, ale to coś zaczęło ich do siebie zbliżać, bo gdy rozmawiali ze sobą, to nie słyszeli nikogo innego. Tak jakby świat nie istniał. Gdy patrzyli na siebie, nie widzieli nic więcej. Czuli, że mają przed oczami wszystko, czego potrzebują. Gdy się dotykali, zapominali w objęciach o tym, jacy rzekomo mają być, oddając się czemuś większemu od nich samych, oddając się miłości. I w chwili, gdy byli tak blisko, że ich ciała stały się jednością, wydarzyło się coś wyjątkowego, najważniejszego. Powstałeś ty, tak niepowtarzalny. Gdy ona się dowiedziała i mu powiedziała, w tym chłopaku coś się zmieniło. On się zmienił dla ciebie. A ona dbała od tej pory o siebie dla kogoś, kto stał się ważniejszy nawet od niej. To ty. I gdy była z tobą w ciąży i dotykała czule swojego brzucha, to dlatego, że cieszyła się na myśl, że będziesz. Tata mówił ci, że cię bardzo kocha, że czeka na ciebie. Przygotowali dla ciebie pokoik, kupili najlepsze łóżeczko i czuli, że stanie się coś niepowtarzalnego, że pojawi się ktoś, kto na zawsze odmieni ich życie.
Wyobrażali sobie ciebie, bez oczekiwań co do kształtu twojego ciała, bez planów, że masz być jakiś, bez wymagań, że musisz żyć jakąś przyszłością. Byłeś okej, zanim w ogóle się pojawiłeś, rozumiesz? Byłaś okej, zanim przyszłaś na świat. I nadszedł moment narodzin. I mimo jej bólu i jego strachu, które pokonali, bo byłeś ważniejszy niż cokolwiek innego, pojawiłeś się na tym świecie. Teraz musisz zrobić coś, co powinieneś zrobić dawno. Zatrzymaj ten film w swojej wyobraźni. Weź siebie malutkiego na ręce. Spójrz w te niebieskie i głębokie jak ocean oczy i powiedz sobie coś, co to niewinne dziecko zapamięta do końca życia. To, że świat czeka na twoje przyjście, że są ludzie, którzy cię potrzebują. Jesteś kochana, masz prawo się rozwijać, jesteś niezgłębiony, możesz tworzyć wspaniałe rzeczy. Jeśli będziesz chciał coś zmienić, to nie dlatego, że coś jest z tobą nie tak, ale dlatego, że przyszedł właściwy czas. Wszystko jest z tobą w porządku, zawsze było. To, czy będziesz chudsza, czy grubszy, bogatsza, czy biedniejszy, z tytułami, czy bez, nie zmieni tego czegoś, co widzisz w oczach niewinnego dziecka, które właśnie zaczyna swoje życie. Wszystko jest z tobą w porządku. Pamiętaj o tym. Bądź więc swoim przewodnikiem, nauczycielem, wyrozumiałym, kochającym rodzicem. Nie bądź dla siebie taka twarda. Zmieniaj się, ale dlatego, że możesz więcej, a nie dlatego, że jesteś mniej. Realizuj siebie, a nie oczekiwania innych. Działaj, bo chcesz, a nie dlatego, że boisz się reakcji ludzi. Wszystko jest z tobą w porządku. Uczysz się, rozwijasz. Pamiętaj o tym. Wszystko jest z tobą w porządku.